Dzień dobry, dzień dobry. Wita się Paweł Biedrzycki, Strefa Inwestorów. Dzisiaj jest 5 stycznia 2021 roku. No i zapraszam do wysłuchania wideo o 9 kluczowych wykresach, które powiedzą Ci, jak inwestować na giełdzie w 2021 roku. W tym wideo omówię indeksy S&P 500, Nasdaq, DAX, MDAX, RTS oraz indeksy polskiej giełdy WIG, sWIG80, WIGGames. Poświęcimy kilka chwil dolarowi. Zaczynamy! No dobrze, zaczynamy omówienie od pierwszego ważnego wykresu, czyli indeksu S&P 500 w interwale miesięcznym. Wchodzimy w nowy rok, no i warto zastanowić się nad tym, jaka będzie koniunktura na giełdzie w nadchodzących miesiącach. No i tutaj warto rozpocząć od takiej szerszej perspektywy. Ja bardzo lubię ten indeks S&P 500 z tymi dwoma średnimi, czerwoną 15-miesięczną i niebieską 45-miesięczną, ponieważ one bardzo fajnie odzwierciedlają długoterminowy trend na rynku. I nawet ta panika wywołana koronawirusem pokazała, że no ta średnia 45-miesięczna, chociaż ona, no powiedzmy sobie szczerze, została złamana, ale ona też znowu wybroniła przecenę. No w tej chwili indeks S&P 500 jest najwyżej w historii. No, sytuacja gospodarcza jest słaba, z gospodarki cały czas napływają złe informacje, a giełda rośnie, więc natura rynków finansowych podpowiada, że teraz czas na dobre informacje. I dopóki będą napływały te dobre informacje z rynku i z gospodarki, a indeksy pozostaną silne, no to dopóty ten trend wzrostowy na giełdzie trwa. Dopiero dobre informacje i spadające kursy akcji są złą informacją, więc na nadchodzący czas fakt, że giełda w Stanach Zjednoczonych jest na historycznych maksimach w obliczu takich problemów gospodarczych, pokazuje, że no przynajmniej w zakresie najbliższych kilku miesięcy powinniśmy oczekiwać dalszych wzrostów. Tym bardziej, że porównanie indeksu Nasdaq góra i S&P 500 w interwale dziennym, cały czas ten sektor technologiczny pozostaje silniejszym. My długo zastanawialiśmy się nad tym, kiedy ta hossa na giełdzie w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza na indeksie Nasdaq, się skończy. No i wszyscy myśleli, że ona się skończy, ale nadszedł koronawirus i tak naprawdę wzmocnił te trendy, które te spółki eksplorowały, tak? No i wbrew pozorom epidemia koronawirusa sprawiła, że spółki technologiczne stały się jeszcze więcej warte i hossa trwa, być może już ta siła sektora technologicznego nie jest taka spektakularna jak kiedyś, no ale pamiętajmy o tym, że tutaj też są dużo wyższe wyceny, no ale cały czas sektor technologiczny pozostaje silny. Dopóki on nie będzie wykazywał oznak słabości, zakładamy, że trend wzrostowy na giełdzie trwa. I teraz przechodzimy do Europy. Kolejny bardzo ważny wykres, czyli indeks giełdy niemieckiej, DAX. No i tutaj ciekawostka. No dosłownie kilka dni temu DAX w pełni zanegował całą wyprzedaż spowodowaną koronawirusem. Ta fala tutaj spadkowa, praktycznie od historycznych szczytów na giełdzie niemieckiej rozpoczęta w połowie lutego, no to jest oczywiście efekt COVID-19. No i dosłownie kilka dni temu te spadki zostały zanegowane. Oczywiście tutaj historyczna maksima, bardzo ważny opór. No i doszło do próby złapania byków w pułapkę powyżej tego maksimum. Zakładamy, że prędzej czy później ta formacja zostanie zanegowana i indeks będzie kontynuował wzrosty. No i tak naprawdę ta negacja tej pułapki na byki będzie silnym impulsem, powinna być przynajmniej silnym impulsem do dalszych wzrostów. Dlaczego wierzymy w giełdę niemiecką? No bo proszę zobaczyć, że MDAX, czyli średnie niemieckie spółki, już wcześniej, już z wyprzedzeniem zanegowały całą wyprzedaż wywołaną przez koronawirusa. Tutaj nawet mieliśmy ruch powrotny i kontynuację wzrostów. No i taką sytuację, że mniejsze spółki są silniejsze od dużych na niemieckiej giełdzie bardzo lubimy. To świadczy o sile rynku i o tym, że tutaj też epidemia wzmocniła te trendy związane z technologią, z internetem, z e-commerce'em. To oczywiście bardziej sprzyja małym i średnim spółkom. I zanim przejdziemy do polskiej giełdy, do rynku polskiego, no to zerknijmy na piąty wykres. A jest nim oczywiście giełda rosyjska. I tutaj no uczulam na ten wykres, no bo to pokazuje, że te ożywienie, jakie widzimy na rynkach giełdowych, to nie jest tylko domena, nie wiem, Stanów Zjednoczonych i Niemiec, czyli najbardziej rozwiniętych gospodarek. Jeżeli zerkniemy sobie, nie wiem, na giełdy azjatyckie, to one są bardzo silne. Giełda chińska jest bardzo wysoko, giełda koreańska jest na historycznych maksimach. Te ożywienie nawet widać, nie wiem, na giełdzie w Wielkiej Brytanii. Nawet indeks giełdy włoskiej zachowuje się bardzo przyzwoicie, jak na sytuację związaną z tamtą gospodarką. No i tutaj, jeżeli do tego wszystkiego dodamy fakt, że RTS, czyli giełda rosyjska, zachowuje się bardzo dobrze, jest praktycznie na rocznych maksimach. Okej, jeszcze nie zanegowała całej wyprzedaży związanej z epidemią, ale jest na rocznych maksimach. Układ średnich technicznie zapowiada gotowość do kontynuacji wzrostów, do dynamicznego ruchu. Kurs zrealizował ruch powrotny do wyłamanych maksimów z 2020, z połowy 2020 i kontynuuje wzrosty.
No i tutaj z technicznego punktu widzenia wygląda na to, że indeks giełdy rosyjskiej będzie kontynuował wzrosty, a to oznacza też no, dobre perspektywy dla indeksu WIG20, no bo nasz rynek giełdowy, zwłaszcza te największe spółki, od zawsze były skorelowane z giełdą w Rosji, bardziej niż ze Stanami Zjednoczonymi i to oznacza, że tutaj siła rosyjskiej giełdy jest pozytywnym prognostykiem dla polskiego rynku kapitałowego. No i teraz przechodzimy do polskiej giełdy. Kolejny wykres, kolejny już szósty ważny wykres, no to jest oczywiście indeks WIG, który w pełni też zanegował całe spadki wywołane przez epidemię COVID-19, przez wybuch epidemii, bo w sumie ona dalej trwa. No ale to doszło do zanegowania tych poziomów. Oczywiście tu mamy zadyszkę, pewnie nastąpi jakaś próba złapania byków w pułapkę, ale to nie zmienia faktu, że no to jest spektakularny moment i w tym momencie my każdą przecenę będziemy interpretować jako korektę przed kontynuacją wzrostów, a głównym powodem, dlaczego tak będziemy robili, no to będzie postawa indeksu sWIG80, czyli najmniejsze spółki wciąż są jednym z najsilniejszych indeksów na polskiej giełdzie. Proszę zobaczyć, że indeks sWIG80 jest na plusie o około 34-35% w przeciągu roku. W tej chwili kurs przełamał maksima z 2017 roku i jest najwyżej od 2007 roku. No, ta skala wzrostów na indeksie małych spółek jest spektakularna. No, nie chce mi się wierzyć, że to się tak skończy. Zawsze to jest jeszcze tak, że hossa jeszcze trwa, jeszcze spółki z WIG20 są silne, a sWIG80 są słabe, więc nawet jeżeli do tego przełamania by doszło teraz, to i tak jeszcze mamy mniej więcej pół roku, statystycznie pół roku, całkiem przyzwoitą koniunkturę na giełdzie, więc uważamy, że to jest historyczny moment. Oczywiście pewnie tutaj nastąpi próba jakiegoś złapania byków w pułapkę, jakiś ruch powrotny, no nie wiem, jak to będzie wyglądało dokładnie, ale dopóki mamy sytuację taką, że małe spółki są silne, no to historia nas uczy, że to jest bardzo dobra zapowiedź dla przyszłości giełdy, przyszłości koniunktury na polskiej giełdzie, no bo to jest tak, że no hossa trwa, dopóki spółki małe są silne, później jeszcze mamy taką stabilizację i dopiero wtedy się to odwraca. Więc to jest w tej chwili kluczowy indeks, który obserwujemy, dopóki sWIG80 jest silny, zakładamy, że koniunktura na rynku pozostaje dobra. Przedostatni wykres, no to jest oczywiście WIG Games. Tutaj sytuacja, co ciekawe, wygląda nieco inaczej. Co prawda, proszę pamiętać, że ten indeks jest zdominowany przez jedną spółkę, wiemy jaką. No i tutaj oczywiście z technicznego punktu widzenia to nie wygląda dobrze, ale to nie oznacza, że cały sektor musi sobie źle radzić, no bo wiemy, że już polski gaming to nie jest tylko CD Projekt, tylko dużo, dużo więcej spółek, ale tutaj pod względem technicznym oczywiście to wygląda źle, no bo mamy przełamanie ważnego wsparcia i przełamanie średniej 200-dniowej, no i z technicznego punktu widzenia te wzrosty wydają się być jedynie ruchem powrotnym do wyłamanego wsparcia przed kontynuacją spadków. No i to też ja mówię, no to oczywiście część powie, że to jest zła wiadomość, a z drugiej strony pamiętajmy, pieniądze gdzieś muszą przepływać, będą szukały nowych miejsc do inwestycji i być może tym kierunkiem będą inne duże spółki na polskiej giełdzie. Ostatni wykres, jaki chciałem tutaj omówić, no to jest dolar złoty. Bardzo ciekawa historia, tak? Jakby fakt, że dolar tak mocno się osłabia, no to świadczy o tym, że no, sytuacja polskiego rynku kapitałowego jest coraz lepsza. Ja przypominam, że historycznie rzecz biorąc, im dolar był słabszy, tym polska giełda była silniejsza i to również może mieć miejsce. Pamiętajmy, że zagraniczni inwestorzy kupują, muszą sprzedać walutę, żeby później ją kupują, więc na słabnącym dolarze i rosnącej giełdzie polskiej zyskują dwukrotnie, więc to też wzmacnia tą relację. No i tutaj też warto wspomnieć o tej interwencji NBP, no bo pod koniec grudnia mieliśmy taką odreagowanie na dolarze. Wiemy już, że to jest najprawdopodobniej efekt interwencji NBP, a z technicznego punktu widzenia jest to nic innego jak ruch powrotny do wyłamanego wsparcia przed kontynuacją spadków. No jeżeli dolar będzie dalej tracił na wartości, a ten wykres sugeruje, że tak będzie, w długim terminie oczywiście, no to tutaj to powinno mieć pozytywne przełożenie na polski rynek giełdowy. Podsumowując najważniejsze kwestie. Po pierwsze, większość ważnych indeksów na światowej giełdzie, w tym indeks WIG polskiej giełdy, już zanegował całą wyprzedaż związaną z koronawirusem. Co to oznacza? To oznacza, że informacje związane z epidemią już nie mają znaczenia cenotwórczego. Musimy w tym roku wypatrywać nowych bodźców, które mogą wpływać na wyceny na polskiej giełdzie. No i raczej to nie będą informacje związane z koronawirusem. Oczywiście szczepionka, potencjalny lek, to oczywiście będzie łagodzić sytuację, ale to nie będzie wywoływało ani spadków, ani wzrostów. No, Kluczowymi czynnikami, jeśli chodzi o nadchodzący rok, no to będą inne bodźce. Musimy ich wypatrywać i to będzie najważniejszy czynnik rynkowy. Kolejna sprawa, pamiętajmy, że indeksy światowe, nie wiem, DAX, S&P, NASDAQ, MDAX, no one są na historycznych maksimach. No to oznacza, że jeżeli w takim środowisku słabym gospodarczo giełdy wychodzą na historyczne maksima, no to rzeczywiście zakładają znaczącą poprawę gospodarczą, więc ta poprawa w gospodarce jest dopiero przed nami, a reakcja giełdy na tę poprawę jest też jeszcze przed nami, więc ten zapas wzrostów jest widoczny. Ostatnia rzecz, no to oczywiście dolar i surowce. Dolar słabnie, to oznacza, że ceny surowców rosną, to oznacza, że takie giełdy jak giełda rosyjska zyskuje na wartości. To też oznacza, że takie sektory, takie giełdy, rynki giełdowe jak polska giełda, gdzie też mamy dość dużo spółek surowcowych, również mogą zyskiwać na wartości. No i to jest też kolejny czynnik, który może wpływać pozytywnie na polską giełdę. Oprócz tych naszych innowacyjnych spółek, oprócz tych wzrostowych sektorów jak gaming, biotechnologia, nie wiem, nowe inwestycje związane z energią odnawialną, no to do łask mogą wrócić te tradycyjne sektory. No, WIG budownictwo już bardzo mocno zyskuje na wartości. Również może odbudować się deweloperka, więc w tej perspektywie najbliższych kilku miesięcy prawie widać praktycznie perspektywę samych dobrych informacji i dopóki nie pojawi się coś zupełnie nowego, negatywnego, ale nie związanego z epidemią koronawirusa, ten trend wzrostowy powinien być kontynuowany. Na koniec kilka informacji. No, zaczynamy nowy rok, no i to jest taki świetny moment, żeby rozpocząć swoją przygodę z inwestowaniem albo wrócić do tej przygody z inwestowaniem, albo stworzyć plan inwestycyjny na nadchodzący rok. No i w związku z tym my zaplanowaliśmy kilka ciekawych materiałów w styczniu, które opublikujemy. Po pierwsze, już wkrótce możecie oczekiwać podcastu na temat porównania strategii inwestowania pasywnego i inwestowania aktywnego. No tutaj będziemy mówili o takich podsumowaniu naszych portfeli inwestycyjnych w strefie inwestorów. Mamy taki pasywny i mamy też aktywne portfele. Po drugie, planujemy przygotować webinar na temat ogólnie strategii inwestowania na 2021 rok.
omówić kilka kwestii związanych z tym, co może być właśnie tym kluczowym czynnikiem, jeśli chodzi o rynki giełdowe w najbliższym czasie. Planujemy też live'a, jeśli chodzi o pytania na temat rynku. Będziemy publikowali raport na temat trendów inwestycyjnych 2021. To już jest tradycja, że zawsze w styczniu publikujemy ten raport od wielu, wielu lat. Będą też kolejne materiały, które będziemy udostępniali. No i oczywiście też wielu z Was się o to pyta. Będzie też możliwość dołączenia do części premium Strefy Inwestorów. Planujemy rozpocząć nabór właśnie teraz, 7 stycznia, w czwartek. Można dołączyć do Strefy Inwestorów. Kończymy nabór 21 stycznia. No i zapraszam do dołączenia do nas. Bardzo dużo materiałów, bym takich powiedział, konkretnych, jeśli chodzi o strefę premium. Dużo bardziej szczegółowe analizy, portfele edukacyjne, podcast ekstra, który też wiele osób śledzi, więc zachęcam do zainteresowania się strefą premium, no i też odebrania wartościowych bonusów, które przy okazji abonamentu można zgarnąć. To wszystko, co dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i życzę dużych zysków.